Mateusz Jadach, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny telewizji Teletop Sudety. Obecne decyzje i działania SLD nie są czytelne dla społeczeństwa. Konieczna jest zmiana i nowe twarze w najbliższych wyborach. Dlatego stawiamy na Beatę Moskal-Słaniewską tutaj w Świdnicy, podkreślał Marek Dyduch, członek władz wojewódzkich Sojuszu Lewicy Demokratycznej i radny Sejmiku. Partia szykuje mobilizację wszystkich członków i sympatyków w nadchodzących wyborach samorządowych i liczy na dobry wynik w Świdnicy i Strzegomiu oraz na dwa mandaty w Sejmiku Wojewódzkim. Podczas spotkania z kołem Sojuszu w Świdnicy Marek Dyduch krytycznie odniósł się do działań rządzącej polską koalicji PO-PSL. Nie oszczędził przy tym własnej formacji, która jego zdaniem zagubiła się w działaniach i nie ma jasno sprecyzowanej polityki na przyszłość.
Odkładamy tak problemy, jak ktoś, kto wziął pożyczkę, nie może jej spłacić, bierze następną, zadłuża się jeszcze i następną, następną, wreszcie dochodzi do momentu, gdzie jest tragedia. I Polska dzisiaj jest w takim momencie, że odkłada, oszukuje polskich obywateli. My budujemy na kłamstwie państwo, oszukuje polskich obywateli, jeżeli chodzi o stan państwa.
Receptą na wyborczy sukces zdaniem Marka Dyducha jest gospodarka, rozwinięcie jej w całym kraju, poczynając od rozbudowy kolei po budownictwo i przemysł. Ważnym elementem będzie także stworzenie odpowiedniego pakietu socjalnego dla młodych oraz dla emerytów.
Do zabezpieczenia starszym ludziom zdrowia i do godnego życia. Trudno określić, co to znaczy godne życie, ale na pewno nie takie, że komuś brakuje na chleb, na czynsz i na coś. To na pewno nie jest godne życie. Może postawić sobie w tych sprawach socjalnych dwa cele, czyli to młode pokolenie i to najstarsze, bo to średnie jeszcze jakoś tam sobie próbuje radzić, ale ta lewica musi być w tej sprawie wyrazista.
Nadchodzące wybory samorządowe będą sprawdzianem dla SLD. Ich wynik może zaważyć o zmianach w partii przed wyborami parlamentarnymi. Pojawić muszą się nowi liderzy, którzy zapewnią poparcie. Marek Dyduch podkreślił, że SLD widzi ogromny potencjał właśnie w Beacie Moskal-Słaniewskiej.
Tu faktycznie jest szansa, jest pewnego rodzaju zmęczenie materii, jeżeli chodzi o prezydenta Świdnicy. Jest nieukrywane poparcie dla Beaty i to jest plus wyjściowy. Jeżeli przepracujemy to, to nie może zostać sama po prostu, żeby była pełna jasność. No.
Nie zostały jeszcze podjęte ostateczne decyzje co do kandydowania obecnej radnej na stanowisko prezydenta Świdnicy. Zdaniem Marka Dyducha jest to jednak formalność. We wrześniu poznamy program wyborczy Beaty Moskal-Słaniewskiej oraz nazwiska kandydatów do Rady Miasta. Wiadomym jest, że obecni radni, których jest sześciu, wystartują w wyborach.
Decyzja o kandydowaniu jest decyzją bardzo trudną, bo to oznacza ogrom pracy. W mieście takim jak Świdnica na pewno starcie z bardzo mocnymi kontrkandydatami.
Ale startuje się po to, żeby wygrać.
Beata Moskal-Słaniewska może liczyć na poparcie lokalnych struktur partii, ale także jej największych polityków. Swój ponowny przyjazd zapowiedział m.in. Leszek Miller. Na chwilę obecną do walki o fotel prezydenta Świdnicy stanęły dwie kobiety. Oprócz kandydatki SLD będzie nią Alicja Synowska z Platformy Obywatelskiej. Rządzący od trzech kadencji prezydent Wojciech Murdzek ze Wspólnoty Samorządowej jeszcze nie złożył deklaracji o starcie. Z okazji 25. rocznicy częściowo wolnych wyborów oraz dla upamiętnienia pierwszego wiecu wyborczego Komitetu Obywatelskiego Solidarność na świdnickim rynku odsłonięto tablicę pamiątkową ufundowaną przez polityków Platformy Obywatelskiej.
Po uroczystej mszy świętej parlamentarzyści, samorządowcy, działacze Solidarności, duchowni oraz uczniowie szkół przybyli pod kamienicę Rynek 10, gdzie rozpoczęła się prowadzona przez wicestarostę powiatu świdnickiego Alicję Synowską ceremonia odsłonięcia tablicy.
Pragnę powitać wszystkich Państwa tutaj zgromadzonych bardzo, bardzo serdecznie na naszym spotkaniu, które upamiętnia pierwszy wiec wyborczy Komitetu Obywatelskiego Solidarność, który miał miejsce tutaj na Świdnickim Rynku w dniu 1 maja 1989 roku. Jesteśmy też tutaj po to, żeby uczcić 25. rocznicę pierwszych częściowo wolnych wyborów w Polsce.
Po odśpiewaniu hymnu państwowego i przywitaniu wszystkich gości wstęga po wstędze tablicę odsłaniali m.in. Artur Sierzputowski, były działacz Komitetu Obywatelskiego Solidarności w Świdnicy, ksiądz Andrzej Buryła czy szef Komitetu Obywatelskiego w Świebodzicach Tadeusz Fedorowicz.
Ta tablica ma właśnie upamiętnić ten wiec, który tak naprawdę zapoczątkował wybory, zapoczątkował też wielki ruch społeczny, który powstał właśnie po to, żeby Solidarność wygrała. Bardzo cieszę się, że tutaj z nami są przede wszystkim przedstawiciele lokalnej Solidarności, naszej tutaj świdnickiej, powiatu świdnickiego. Ta tablica to jest gest, to jest taki ukłon właśnie w ich stronę, żeby upamiętnić wszystko to, co zrobili.
Tablica ma przypominać o historii, ale także pokazywać młodemu pokoleniu, że należy szanować wolność, którą przecież jeszcze nie tak dawno wywalczyli dla nas nasi rodacy.
Życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie stać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Minęło już blisko pół roku od zakończenia pierwszego głosowania w ramach budżetu obywatelskiego, a jego kolejna edycja przed nami. Co przez ten czas udało się zrealizować i jak zorganizowane będzie nowe głosowanie? Dwa najpopularniejsze projekty z pierwszej edycji budżetu obywatelskiego, czyli budowa hospicjów, dopiero teraz otrzymały pieniądze na ich realizację. Lepiej jest z projektami lokalnymi, które realizowane są w poszczególnych rejonach miasta. I tak na przykład na Zarzeczu bulodromy i kompleks sportowy jest już gotowy, podobnie jak chodnik w Parku Kanonierów. Kolejne projekty są w realizacji i powinny być gotowe pod koniec czerwca.
Kończą się prace przy instalacji siłowni pod chmurką nowego zespołu rekreacyjnego na Placu Świętej Małgorzaty, ale tych działań tak naprawdę jest i było zdecydowanie więcej, ponieważ w pierwszej edycji budżetu obywatelskiego zwyciężyło 16 projektów. Spora część z nich została już zrealizowana, kolejne są realizowane, jak chociażby remont gruntowny boiska przy szkole na Kraszowicach.
Nowe pomysły mieszkańców na wydanie 3 600 000 złotych już wpływają. Projekty można jeszcze zgłaszać do końca czerwca. Po pierwszej lekcji zostały zmodyfikowane zasady. Przede wszystkim można wskazywać tylko te pomysły, które może realizować gmina.
Kilkanaście pierwszych pomysłów związanych z budową nowego chodnika, placu zabaw, odnową na przykład basenu zostały już złożone. Czekamy na kolejne. Najważniejszą zmianą jest fakt taki, że żeby ten pomysł mógł przejść do dalszej eliminacji decyzji, którą finalnie będą podejmować mieszkańcy, musi zyskać poparcie w sumie 10 osób. Zachęcamy do zapoznania się z kwartalnikiem, który został rozdysponowany wśród wszystkich mieszkańców, do ich domów docierał, a także ze stroną internetową, gdzie wszelkie informacje można znaleźć. W razie potrzeby dodatkowymi informacjami służą również pracownicy Urzędu Miejskiego.
Popis swoich umiejętności dadzą strażacy ochotnicy w Jaworzynie Śląskiej podczas miejsko-gminnych zawodów sportowo-pożarniczych. Imprezę zaplanowano na sobotę 21 czerwca na terenie Stadionu Miejskiego przy ulicy Sportowej.
W imieniu burmistrza Jaworzyny Śląskiej, pana Grzegorza Grzegorzewicza oraz Zarządu Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP chciałbym zaprosić wszystkich Państwa na sobotę, na 21 czerwca, godzina 11 na Stadion Miejski w Jaworzynie Śląskiej, gdzie odbędą się nasze coroczne miejsko-gminne zawody sportowo-pożarnicze. W zawodach będą uczestniczyły wszystkie nasze jednostki OSP w ilości 6 jednostek. Jednostki będą rywalizowały w dwóch konkurencjach, w sztafecie i w tak zwanej bojówce, z podziałem na kategorie. Wystąpią seniorzy, kobiece drużyny pożarnicze, młodzieżowe drużyny, czyli młodzież, dzieci. Drużyny będą rywalizować o puchary ufundowane przez burmistrza Jaworzyny Śląskiej oraz o przywilej bycia najlepszą jednostką w gminie Jaworzyna Śląska.
A teraz inne informacje z regionu. Niedzielny mecz Kamienieckiego Zamka i Piasta Nowa Ruda zakończył się po 3 minutach. Na boisku wkroczyło trzech pseudokibiców Piasta i zaatakowało 23-letniego kibica z Kamieńca. Bili go i kopali. Mężczyzna trafił do szpitala. Bandyci zostali zatrzymani, a sędzia odgwizdał koniec spotkania. Biesiada Talentów odbyła się już po raz dziewiąty w publicznym gimnazjum nr 2 imienia Noblistów Polskich w Ząbkowicach. Impreza ta ma na celu pokazanie i wypromowanie utalentowanych uczniów gimnazjum. Przed zgromadzonymi gośćmi uczniowie zaprezentowali swoje umiejętności wokalne. Przedstawiono kilka prezentacji dotyczących szkoły i podejmowanych przez uczniów inicjatyw. Było ich 30, od 20 lat był wpisany do rejestru zabytków. Nikt się nimi tak naprawdę nie interesował, ani właściciele, czyli Skarb Państwa, ani lokalny samorząd. Dwa ostatnie piece do wyprażania łupków z terenu kopalni Nowa Ruda odeszły w niebyt, a pomogli w tym złomiarze, którzy nie niepokojeni przez nikogo wyciągnęli z pieców najmniejszy nawet kawałek metalu. I tą informacją żegnam się z Państwem, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.